Rzeczywiście niedawno obchodziliśmy piętnastolecie Federacji FOSA.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Bartłomiej Głuszak, prezes Federacji Organizacji Socjalnych Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Serdecznie witamy.
Dzień dobry Państwu.
Panie Bartłomieju, zacznijmy od początku. Kiedy FOSA powstała i jak doszło do powstania tego waszego stowarzyszenia?
Rzeczywiście niedawno obchodziliśmy piętnastolecie Federacji FOSA. Sama FOSA tworzyła się też ponad rok. Był to pomysł kilkunastu organizacji socjalnych, które stwierdziły, że warto, żeby powstała taka reprezentacja, czyli grupa, która będzie dbała o ich interesy, ale też to był pomysł na to, żeby organizacje wzajemnie współpracowały, wymieniały się usługami, doświadczeniami, inspirowały. No i piętnaście lat temu zostaliśmy zarejestrowani i rzeczywiście na początek to, to było kilka organizacji, czy kilkanaście. Teraz mamy około stu organizacji, sześćdziesiąt członkowskich, ale też partnerskie, współpracujące. W ramach Federacji FOSA funkcjonuje dziewięć sieci, czyli organizacje, które zajmują się tym samym, na przykład organizacje prowadzące hospicja, prowadzące centra wolontariatu, organizacje prowadzące środowiskowe domy samopomocy albo warsztaty terapii zajęciowej. Jest nawet koalicja organizacji kresowych, gdzie stwierdziliśmy, że wspólnym celem jest pomoc Polakom na Litwie, tym potrzebującym. I wiele in-, a mamy oczywiście Uniwersytety Trzeciego Wieku, organizacje seniorskie i e, wiele innych e, grup branżowych, tak na nie mówimy sieci branżowych.
Przez tych piętnaście lat działania pomogliście, no właśnie, jesteśmy w stanie oszacować rząd wielkości, ile to jest osób? To są setki, tysiące już?
Próbowaliśmy, próbowaliśmy to policzyć, ale to jest trudno, bo my jako Federacja FOSA, jako organizacja zarejestrowana również, realiz-, tak jak większość naszych organizacji, pracujemy poprzez projekty i realizujemy wiele projektów. Z tym różnica jest taka, że zawsze w partnerstwie z organizacjami członkowskimi, ale jakby e, trochę pokusić się o liczby, to dwa lata temu zrobiliśmy takie, dwa, trzy rok temu badanie naszych organizacji członkowskich, z którego wyszło, że organizacje członkowskie to sześćset pracowników na, na etacie, e, ponad tysiąc w ogóle, ponad tysiąc wolontariuszy, około półtora tysiąca nawet i około sześciu tysięcy odbiorców wszystkich naszych organizacji, czyli tych podopiecznych S D S-ów, warsztatów terapii zajęciowej, seniorów, dzieci, osób ubogich i tak dalej, i tak dalej.
Więc to jest dużo, a budżet naszych organizacji roczny wynosił wtedy, czyli za, za trzy lata wstecz, sześćdziesiąt ponad milionów złotych. Czyli widać, że nasze organizacje, chociaż nie obejmujemy wszystkich organizacji, to są organizacje pełniące ważną funkcję, realizujące ważne zadania w partnerstwie z samorządem, w partnerstwie z podmiotami publicznymi i prywatnymi.
Jakie projekty realizujecie w tej chwili, bo już dziesiątki za wami, na czym skupiacie się teraz?
Mamy dużo projektów, my i nasze organizacje, głównie w obszarze pracy z rodziną, czyli aktywizacji społecznej, ale też aktywizacji społecznej i zawodowej. I tego jest dużo. Natomiast ja bym chciał powiedzieć o jednej rzeczy i zaprosić do niej Państwa. Mianowicie my już od dawna zidentyfikowaliśmy, bo też prowadzimy badania wspólnie z naukowcami z U W M-u, że bardzo dużym wyzwaniem jest praca na obszarach wiejskich. I taką niszą są świetlice. Mamy, po, mamy około dwa i pół, niecałe dwa i pół tysiąca wsi w województwie warmińsko-mazurskim. Szacujemy, bo trudno dotrzeć do konkretnych danych, że miejsc jak świetlice, czy aktywnych, czy nie, jest prawie tysiąc. Uruchomiliśmy teraz taką akcję, do której zapraszamy. Wspieramy dobre miejsca. Dobre miejsca, czyli te świetlice. Każdy z Państwa może dać proste rzeczy, które się przydadzą w świetlicy, typu pisaki, kredki, materiały plastyczne i inne. I zgłosić się do nas, przekażemy, gdzie, gdzie pomożemy w przekazaniu, bądź przekażemy na maila dobre miejsce małpa federacja fosa kropka p l, ale też świetlice mogą się zgłaszać yy, z potrzebami. Już teraz zgłosiło nam się ponad dwadzieścia świetlic i bardzo Państwa zachęcamy, bo to jest drobna rzecz, a może bardzo pomóc.
Zachęcamy, drodzy Państwo, w takim razie do zainteresowania się tą akcją. Moim i Państwa gościem był Bartłomiej Głuszak, prezes Federacji Organizacji Socjalnych Województwa Warmińsko-Mazurskiego, a nasza obecja, nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v.
Dziękuję.
Paweł Amulewicz, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, do zobaczenia.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.